Cześć i czołem, tutaj Hebdinio. I lecimy od tego miejsca, co wcześniej skończyliśmy, czyli od głównej siedziby tego bad guy'a. Do głównych drzwi na razie nie, zacznijmy po bokach, co mamy. No jeszcze troszeczkę tutaj zajmie czasu, bo wszystkich kaset nie skompletowałem. Masz pila. Not today. Chodź dalej. Tylko po co nam ta mysz tutaj? Nie, dobra. Widać to te cyfry, co mówiłem, chyba nie mają żadnego znaczenia. Byłem przekonany, że to jakieś trzysta dziesięć jest znaczącą liczbą. Zapiszę sobie tą drugą. Yy, tylko znajdę czy miejsce na kartce. trzysta dziesięć, jak widać. A może w sumie nie wiem. Później się okaże. A to jest pięć, jedenaście, jeden. To będą miejsca tych kluczy. Które trzeba wstawić. Co ja mam? A, tamto na podłodze co leżało, to był klucz. Dobra, na razie niech co będzie. I tak musimy resztę znaleźć. Już sobie przypominam końcówkę. Już wiem, co trzeba zrobić. A nie wiem, czy spoilerować, czy po prostu przechodzić. A chodźmy do tych głównych drzwi. Tu byłem. Tutaj. Hm. Czy mam wszystkie kasety? Jeśli tak, to będzie trzeba obejrzeć całą sekwencję wideo. Chyba wszystkie. No to w spokoju obejdźmy.
Um, hello.
<clears throat>
Me Willie. Me Willie Trombone.
These discs tell a story. Story about good. Story about bad. These discs are all that are left of the true story. True story of the closing of the Third Age. Willy know that once you know this truth, then you know what to do. Listen, I tell you. It all start with Hoborg, a being who had to create because he had to. He make a world full of beauty and wonder. This world, the Neverhood, a world where he could live forever and evermore. Hoborg thought this world would make him happy, but it make him sad. Walking around his big, beautiful new world make him feel all alone. But then Hoborg get him an idea. He said,
I know. I'll make a friend to enjoy this world with me.
Hoborg happy to have a new friend. He named him Clog and welcome him to the Neverhood.
Everything you see here is yours to enjoy. You and I shall spend all our days here together. With you by my side, I'll make more...
Crown!
No! I mean, no, Clog. This crown is the only thing that you cannot have. I am ruler of this world, the Neverhood, and a ruler needs his crown. Surely you can understand that. Now go and explore your new home, while I go back to my throne room to plan some more people to make.
So Hoborg go to make more friends, and Clog start thinking bad things. Sitting in the throne room, Hoborg start thinking about who he make next.
Huh? What? My crown!
Yeah. Now, Hoborg, we shall see who rules this world. You cannot rule without a crown.
Clog! No!
I declare myself Clog, ruler of the Neverhood.
What have I done?
Yow! Sheesh! My, my, this baby packs a wallop. What's this? <laughs> Frozen solid, hmm? It seems this crown does more than give you reign over the Neverhood. It's also your secret to life. What a pity.
Clog right about that. Without his crown, Hoborg stuck in a big helpless sleep. Ooh, that Clog scare me. Things look icky. But maybe hope. Maybe a life seed. Hoborg boo-boo with Clog. Clog go all stinky bad, but Willy know what to do. Yes. Ooh, me hope Clog no find out about this. Scary. Happy birthday!
Właśnie w tym miejscu zaczęliśmy.
If you watching this, then you do good.
<clears throat>
Really happy. Now you need this. Go do more good and look out for bad. Really know bad is always where you forget to look. Bye!
No tak właśnie, poznaliśmy naszą historię. Złego brata.
Tutaj widać balonik. No i tutaj zbliżymy się, nie złapię. Musimy się wrócić po niego. No i dążymy ku końcowi gry. <clears throat> Musimy skompletować trzy klucze i zaraz będzie koniec. Teleporter jest po to, z tego co pamiętam, że ma teraz możliwość ten górny guzik nacisnąć i się teleportować tutaj właśnie do tej bazy głównej. Jest to po to, jak wcześniej nie udało nam się skompletować na przykład wszystkich kaset. To mamy teraz okazję się wrócić po nie. Nie, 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 po klucz zapomniałem. Dość mroczna ta forteca. Jak na mieszkanie Boga. Właśnie, to mógł być taki motyw. Niczym z Biblii. Że ten robot jest Bogiem. A tu Adam i Ewa, tylko że no, nie Adam i Ewa zostali poszkodowani, tylko Bóg. Nie, nie tu. Zaraz zrobię save'a. <clears throat> A po to, bo tutaj są dwa zakończenia gry. Dobre i złe. Osobiście nigdy nie widziałem złego. Więc teraz będę miał okazję. Po prostu będzie save. Złe zakończenie, wczytanie, dobre zakończenie. Więc tak, odpalmy rzutnik. O, telefon jeszcze pada. Jest pięć, jedenaście, jeden. Zapiszę sobie, do który klucz gdzie. Taki F. Ten serduszko. I T. Ok. Więc tak na piątce serduszko to był drugi klucz, czyli jedenaście. No dobra, to jest zajęte. T miało być na jedynce. Na piątce F. I to na jedenastce. Rozjebałem system, dosłownie. Ale nie, to chyba będzie zaraz koniec, więc zasejwuję. Save. No, gra dość szybka jest, jak się wie, o co chodzi. No, pięć save'ów raptem, to jest szósty. Save. Dobra, lecimy. Myślałem, że mnie zje.
Hmm. Jak jednocześnie mogę tworzyć se kolce i... Bo to otwiera bramę, opuszcza. Nie, to które? Dobra. Ma mnie wypluć na drugą stronę. No to hop. No, dziwnie te drzwi wyglądają, coś mi przypominają. Dobra. Scenka, chyba ostatnia.
Oh, I'm sorry. Did I frighten you? My name is Clog. Everything you see here is mine to do with as I so desire. And I desire for all of this to be yours to rule. All you have to do is wear the adornment of a king. Yes, the Neverhood Crown. You know where this baby goes. So let us make our decision, shall we?
No i teraz tam jak klikałem, to było dobre wyjście, no to teraz weźmy złe.
Yes! Yes! He bought it! I win! <laughs> I am the ruler of this world now. Yeah!
No to jest koniec, lecz zaraz jeszcze zobaczymy dobre zakończenie. No to się żegnam z wami. Obejrzmy sobie napisy i produkcję. Cześć!
Never, never, never. Never. Club. What the I don't think I'm
<laughs>